Cintra. Jedno z większych królestw północy, położone na południe od Jarugi oraz na północ od graniczących z Nilfgaardem gór Amel. W jej skład oprócz tej krainy wchodziły między innymi Angren, Zarzecze, Górne Sodden oraz Stoki. W przeszłości Cintra była dumnym i bogatym państwem z dużą armią oraz władcami cieszącymi się dużym szacunkiem i popularnością, a także wpływami we wszystkich królestwach. Stolicą tego państwa jest zbudowana na elfich fundamentach Cintra. Jest ona jednym z najstarszych miast na kontynencie, a przez wieki stała się jednym z największych, najpiękniejszych i najważniejszych miast w Królestw Północy. Właśnie tu Geralt uratował księcia Dunego oraz został związany przeznaczeniem z jego córką Cirillą. Założycielem Cintry był Kerbin, jeden z pierwszych ludzkich władców na kontynencie. Innymi znanymi miejscami z tego kraju są twierdza Ortagor i gród Tig. Przed wojną państwem tym rządziła królowa Calanthe, znana również jako Lwica z Cintry. Wcześniej była ona żoną księcia Ebbing, Rognera, zaś po jego śmierci wyszła za Eista Tuirseach. Rządy Calanthe były sprawiedliwe, lecz surowe. Z pewnością miała dominujący charakter, co czyniło ją wspaniałą i ambitną królową. Miała ona córkę Pavettę, która wyszła za Dunego z Erenwaldu. Małżeństwo niefortunnie zaginęło podczas morskiej podróży, więc uznano ich za zmarłych, zaś ich córka Ciri, będąca tymczasem w Cintrze, automatycznie została następczynią tronu.
Wasza cesarska mość, Geralt z Rivii i...
Cirilla Fiona elen Riannon, królowa Cintry, księżna Brugge i diuszesa na Sodden. Dziedziczka Inis Ard Skellig i Inis An Skellig, suzerenka Atre i Apiarra. Przyzwyczajaj się. Niedługo będą przed tobą klękać wszyscy od Nilfgaardu po góry Smocze.
Po wojnie z Nilfgaardem państwo zostało doszczętnie zniszczone, a większość mieszkańców uciekła do Temerii i Redanii. Tak powstał korpus cintryjski pod dowództwem byłego cintryjskiego marszałka Visengrada. Ostatecznie po ślubie Emhyra z fałszywą Ciri przeszedł on na stronę Nilfgaardu i podczas bitwy pod Brenną walczył przeciwko Królestwom Północy. Wydarzenia mające tam miejsce pod koniec pierwszej wojny północnej są znane jako Rzeź Cintry. Była ona następstwem bitwy w Dolinie Marnadal, gdzie zginął dotychczasowy król Cintry Eist Tuirseach. Osłabione wojska cintryjskie praktycznie nawet nie broniły miasta, ponieważ większość wojska została zabita wcześniej. Całe oblężenie nie trwało nawet tygodnia. W obawie przed przemocą Nilfgaardczyków Cintryjczycy zabijali swe dzieci i żony, a sami popełniali samobójstwa. Nawet ranna Calanthe prosiła, by ktoś ją dobił, jednakże przez to, że nikt nie miał na to odwagi, zmuszona była skoczyć z zamkowej wieży.
Właśnie tak większość obywateli Cintry zginęło, a miasto zostało niemal doszczętnie zniszczone. Cintryjczycy to naród dumny i waleczny, ceniący sobie pokój i wolność. Nie poddali się, gdy zwyciężony Nilfgaard stanął u ich bram, bohatersko stawiali opór do końca, co może świadczyć o ich niezwykłym męstwie, odwadze i patriotyzmie godnym naśladowania. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania i oglądania innych filmów z tej serii. Do usłyszenia, na razie.